Na razie drużyna Oresta Lenczyka nie może uczestniczyć w zajęciach na stadionie przy Oporowskiej, który jest wciąż bazą treningową uczestniczącej w Euro 2012 reprezentacji Czech. Nie jest to dla nas jednak problemem, mówi Michał Mazur.
Większy żal możemy mieć do Czechów za to, że wygrali z naszą reprezentacją i z tego powodu biało-czerwoni nie awansowali do ćwierćfinału. No nie mamy żalu o to, że dalej reprezentanci Czech są przy Oporowskiej, bo naprawdę bardzo sympatyczna ekipa, zarówno piłkarze, jak i trenerzy, jak cały sztab. Bardzo fajnie z nimi się współpracuje, a ich pobyt na Oporowskiej nie jest w ogóle dla nas żadnym problemem.
Tym bardziej, że najbliższe dni piłkarze Śląska zamiast na boisku spędzać będą głównie w gabinetach lekarskich.
Bardzo dużo badań ich czeka, począwszy od takich tradycyjnych, typowych, typu badanie krwi, po nowe badania, to jest zupełna nowość, UEFA od tego sezonu wymaga, aby wszystkie zespoły rywalizujące na takim poziomie jak Liga Mistrzów, a to będzie dane Śląskowi w tym sezonie, żeby piłkarze przechodzili kompleksowe badania serca ze względu na te niedawne wypadki, zgony różnych zawodników podczas meczów.
Rozgrywane w naszym kraju Mistrzostwa Europy, choć już bez Polaków, sprawiają, że bardziej chce się grać i trenować, przyznaje kapitan Śląska.
Rzeczywiście na to Euro tak rozbudziło nasze zmysły, że tak naprawdę każdy będzie chciał chyba teraz na treningu robić to wszystko, co robią ci najlepsi piłkarze na świecie i poczuć znowu tą atmosferę tego wielkiego święta, jakie jest rozgrywanie meczy. No my też z niecierpliwością czekamy tak naprawdę na te przygotowania, bo lada moment będziemy spełniać swoje marzenia w postaci gry w eliminacjach Ligi Mistrzów. I to jest dla nas jakby niesamowitym motywacją i chęcią do tego, że wróciliśmy uśmiechnięci.
Mniej uśmiechnięty był z pewnością Sebastian Mila, oglądając występy polskich piłkarzy na Euro. Zwłaszcza gdy najlepszy polski specjalista od stałych fragmentów gry widział fatalnie egzekwowane przez biało-czerwonych rzuty wolne i rożne. Marzyłem, by tam być, przyznał pomocnik Śląska.
Byli tacy zawodnicy, których trener wziął i oni rzeczywiście mają dużo umiejętności i tych stałych fragmentów gry. No akurat to nie wychodziło nam na tych mistrzostwach. No, widocznie tak musiało być. No, takie jest życie piłkarza. No, mają teraz ciężki okres, więc muszą go przełknąć tą gorzką pigułkę. Ja mam swoje cele, teraz swoje marzenia kolejne, które będę chciał realizować i jedno z nich jest oczywiście eliminacja Mistrzostw Świata.
Wcześniej jednak Mile i jego kolegów ze Śląska czekają eliminacje do Ligi Mistrzów. Swojego pierwszego rywala wrocławianie poznają już w przyszłym tygodniu.